12. kolejka żużlowych rozgrywek za nami. Poznaliśmy już odpowiedzi na kilka bardzo ważnych pytań. Unia Leszno udowodniła, że w pełnym składzie jest totalnie inną drużyną. Orzeł Łódź pokazał, że nie po drodze mu z pierwszą ligą, a Sparta Wrocław po raz kolejny udowodniła, dlaczego uważana jest za głównego faworyta do Mistrzostwa Polski. Co jednak według nas zasługuje na miano największych plusów i minusów weekendu? Dowiecie się już za chwilę. Standardowo zachęcamy do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji tego kanału. Plusy. Postawa powracających po kontuzjach zawodników Unii Leszno: Grzegorz Zengota, Chris Holder i Janusz Kołodziej. Zengota i Holder po raz pierwszy po kontuzjach, Janusz Kołodziej z kolei po raz drugi. Wszyscy za to na bardzo wysokim poziomie. Poziomie, który pozwolił Unii zdecydowanie pokonać rywali z Grudziądza. Widać, ile ze swojej siły traciły byki bez tych zawodników. Orzeł Łódź ze szczególnym wyróżnieniem dla Mateusza Dula. Łodzianom zdecydowanie ten sezon nie układa się tak, jak zakładali, ale chyba w najgorszych snach nikt nie myślał o tym, że mogą spaść z ligi. Takie widmo zajrzało im w oczy, ale wydaje się, że zagrożenie zostało zażegnane. Bezpośredni pojedynek z PSŻ-em Poznań potrafili rozstrzygnąć na własną korzyść, co znacząco oddala ich od katastrofy, jaką byłby spadek z ligi. Wielki w tym udział Mateusza Dula, który w kluczowym momencie meczu wziął na siebie ciężar zdobywania punktów i przechylił szalę zwycięstwa na korzyść zawodników Orła. Fruwający Dominik Kubera. Po kontuzji, której doznał przed Grand Prix w Warszawie, wydawało się, że zawodnika czeka bardzo długa przerwa w startach. Dominik wrócił na tor szybciej niż się spodziewali kibice i w pierwszym spotkaniu wyraźnie było widać, że nie jest do końca sobą. Jednak już w drugim meczu po powrocie spisał się jak za swoich najlepszych chwil w Ekstralidze. Co prawda rywalem była drużyna z Krosna, ale styl, w jakim Domin pokonywał kolejne metry toru, pozwala nam twierdzić, że powrót do dyspozycji sprzed kontuzji to raczej kwestia nie za bardzo odległa. Mniejsze plusiki również dla Bartosza Bańbora za pierwszą trójkę w Ekstralidze, Patryka Dudka za bardzo dobry występ na ciężkim wrocławskim terenie i dla Stali Gorzów za zachowanie na kolejne sezony trzonu swojej drużyny. Minusy. Fatalna postawa Wilków Krosno. Wilki Krosno przegrały mecz domowy z Motorem Lublin i nie byłoby w tym nic dziwnego, bo w końcu faworytem nie byli, ale rozmiar i styl, w jakim to się stało, nie pozwala nam przejść obok tego bez komentarza. Wataha uzbierała zaledwie 28 punktów, nie wygrywając indywidualnie żadnego wyścigu w meczu. Przypomnijmy, na własnym torze. Warto do tego dodać, że Motor Lublin mocno odpuścił sobie końcówkę meczu, a w wyścigach nominowanych szansę dostał każdy z trzech będących w składzie juniorów, mimo to krośnianie nadal nie potrafili nic zdziałać. Postawa Nikiego Pedersena. Niki Pedersen to z całą pewnością postać wychodząca poza jakiekolwiek ramy. Zawodnik świetny, jednocześnie nieobliczalny, doświadczony, a jednak czasem zachowujący się niedojrzale. Właśnie tego mieliśmy przykład w meczu w Lesznie. Niki Pedersen ze swoich czterech wyścigów ukończył jeden.
Resztę biegów kończył defektując, a raczej markując defekt motocykla w momencie, kiedy jechał na ostatnim miejscu w danym wyścigu. Zachowanie, które nie przystoi zawodnikowi tak utytułowanemu. Czy kogoś to jednak dziwi? Niestety w kontekście Nickiego Pedersena chyba nie do końca, co na pewno rzuca się cieniem na karierę tego zawodnika. Dodajmy, że jest on jedynym zawodnikiem w Ekstralidze, który w tym sezonie nie ukończył biegu na czwartej pozycji. No właśnie, nie ukończył. Zachowanie zawodników po wyścigach. W poprzednim tygodniu na tapecie było zdarzenie pomiędzy Grzegorzem Walaskiem a Jakubem Krawczykiem, zakończone czerwoną kartką dla starszego z zawodników Ostrovii. Kurz jeszcze dobrze nie opadł, a już doszło do kolejnych zdarzeń. W meczu drugiej ligi Stevie Worrall i Oscar Polis najpierw wymienili ze sobą ciosy na torze, Anglik ręką, a Polak nogą, a później nie potrafili powstrzymać się od rękoczynów w parku maszyn. Sytuacja, których na żużlowych stadionach na pewno oglądać nie chcemy. Worrall został za swoje zachowanie ukarany czerwoną kartką, a Polis żółtą. Bez kartek nie obyło się też w Ekstralidze, gdzie doszło do konfrontacji Oskara Fajfera z Leonem Madsenem. Tutaj na szczęście odbyło się to trochę łagodniej, niemniej pretensje zawodnika Stali Gorzów wydawały się być najzwyczajniej w świecie nieuzasadnione, a cała sytuacja na pewno była totalnie niepotrzebna. Oskar za swoje zachowanie również otrzymał żółtą kartkę. Mały minusik dla Kolejarza Rawicz za skład, w jakim wybrali się na mecz wyjazdowy do Tarnowa, choć domyślamy się, że przyczyną były pewnie względy ekonomiczne. Nie zmienia to faktu, że kibice zgromadzeni na stadionie zostali tak naprawdę odarci z emocji tuż przed startem meczu. A jakie są wasze plusy i minusy po tym weekendzie? Podzielcie się z nami w komentarzach. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji tego kanału. Cześć!